Myślę, że to jest taki dobry czas i czas takiego dobrego wiatru w tej chwili.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces, Kierunek Przyszłość, Małgorzata Ofierska, prezes Lokalnej Grupy Działania Warmiński Zakątek. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jak ten rok się wam ułożył, pani prezes? Ta mapa biznesowa waszej części regionu rozrasta się?
To taki jest trudny rok, bo to jest taki rok i wyborczy, więc są duże zmiany, jeżeli chodzi o pomysł na rozwój gmin, bo to już nawet nie chodzi o osoby, które zawiadują gminami, tutaj też są duże zmiany, ale też zmieniają się też pomysły rozwojowe gmin, te, te koncepcje, te cele nadrzędne. To też ma wpływ na naszą działalność, dlatego że my jakby e, e, od, czujemy się odpowiedzialni za zabezpieczanie potrzeb mieszkańców, ale jednak w zgodzie z takimi koncepcjami rozwojowymi e, samorządów lokalnych. Także to taki czas troszeczkę podpatrywania, może nie dogadywania się z nowymi włodarzami, bo tak nam się zdarzyło, że to są te osoby, które zostały burmistrzami, wójtami od nowa czy na nowo. To są osoby, z którymi współpracowaliśmy, nasi członkowie, osoby, które były i w zarządzie, i w radzie, także doskonale się znamy i yy, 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 tak.
Tutaj panie pierwsze skrzypce grają, prawda? Dobre miasto, pani burmistrz Lubomino, pani wójt,
Lubomino, pani wójt, Orneta, pani burmistrz, także tak, rzeczywiście kobiet jest więcej.
Orneta właśnie też.
Wbrew pozorom szybciej się dogadujemy, bo w kwestii takiej społecznej na pewno dobrze się rozumiemy. No i to jest taki czas właśnie takiego nowego układania. To też jest czas wchodzenia w nowe projekty unijne, w nowy okres programowania unijnego, więc to na pewno był czas dla mnie, zwłaszcza to był czas takiego nasilonego myślenia projektowego, przygotowywania projektów, później uzgodnień, podpisywania umów. Trochę taka działalność naszych organizacji, dużych parasolowych organizacji pozarządowych, ona jest mocno uwarunkowana dostępnością funduszy, czyli mamy swoje cele, mamy swoje priorytety, ale jednak nasilamy działalność tam, gdzie jest dostępność funduszowa, więc tutaj jakby się już poukładaliśmy, troszeczkę nam się pozmieniała kadra. Bardzo nam się odmładza kadra, w najbliższych dniach dołączą do nas dwie młode osoby. I to wbrew pozorom też nie jest łatwe, łatwa decyzja dla mnie, bo takie młode osoby wymagają mojej natężonej pracy, ale no mam taką nadzieję, że i wartej, i, i mam taki na przyszły rok plan i taką misję swoją własną, żeby młode pokolenie bardziej zaangażować w taką odpowiedzialność społeczną, w takie włączanie się w aktywności społeczne, ale nie takie, że ja będę gdzieś tam na imprezie bądź pójdę na imprezę, tylko może ją zorganizuję.
Także no mamy, mamy sporo wyzwań i sporo nowych zadań. Myślę, że to jest taki dobry czas i czas takiego dobrego wiatru w tej chwili, tylko musimy go wpuścić w odpowiednie przestrzenie, żeby on nam się gdzieś tam nie rozpieszył.
Jest pani liderem lokalnej grupy działania Warmiński Zakątek. Jakie cechy pomagają pani w codziennej pracy, w takim skutecznym działaniu na rzecz właśnie tego lokalnego społeczeństwa? No tych zadań i wyzwań jest sporo.
Jest sporo, taką cechą pozytywną moją, myślę, że jednak jest takim, taka matematyczność myślenia. To ja, ja jestem ekonomistą i jakby edukacyjnie wywodzę się z tej sfery właśnie ekonomii, ekonomii, bankowości, finansów. Takie mam doświadcz- wieloletnie doświadczenie zawodowe i to bardzo mi pomaga w tym właśnie takim rozszalałym świecie aktywności społecznej. To, co mi nie pomaga, <laughs> to muszę powiedzieć, to, to jakby bardzo w sobie punktuję i staram się kontrolować, to jest taka miękkość po prostu, takie nastawienie na człowieka. Ja wiem, że to jest ważne, ale w zarządzaniu to jest trudne.
Dobre serce.
<laughs> Może nie dobre serce, bo pewnie niektórzy by nie powiedzieli, że ja mam takie dobre serce, ale taka właśnie uważność i takie stawianie siebie raczej z tyłu, żeby kogoś nie skrzywdzić, niż, niż działanie takie właśnie typowego menadżera. To to mi na pewno nie ułatwia. Na pewno też ułatwia mi pracę dyspozycyjność, bo teraz jestem w takim momencie życia, teraz akurat, że mogę taki duży czas poświęcić pracy, a to jest ważne dla menadżera jednak, żeby gdzieś wtedy, kiedy jest nasilenie różnych zadań, żeby się skupić na, na, konkretnie na pracy, ale też rozumiem moich pracowników, że oni mają rodziny, że, oni, że to jest jednak praca i też nie wymuszam na nich jakby takich działań szerzej, ale ja sobie na to mogę pozwolić absolutnie.
Z lokalną grupą działania warto współpracować. Powiedzmy właśnie, dlaczego warto właśnie do was zajrzeć, zbierać te informacje, a w przyszłości starać się z wami o, o jakąś dotację, jakąś pomoc.
Bo to tak już pan odpowiedział na to pytanie, dlaczego warto współpracować z lokalną grupą działania.
Mhm. No zawsze warto o tym przypominać, prawda?
My, tak, my chcielibyśmy, my mamy taką potrzebę pracowania z ludźmi po to, żeby pomagać innym ludziom i jakby najbardziej cenimy sobie takie osoby, które przychodzą i mówią, mam taki potencjał, a jest ich coraz więcej. Chciałbym z wami popracować, bo chciałbym się spełniać, ale rzeczywiście nasz główny klient to jest klient, który przychodzi do nas po coś.
Młodzi też się angażują?
Mniej.
Pukają do tych drzwi z, z innowacyjnymi pomysłami?
Mniej. Mniej, chociaż takich mamy, ale mniej rzeczywiście. Natomiast no, nasz główny klient to jest przedsiębiorca, który przychodzi po dofinansowania unijne. Trudny bardzo temat teraz, bo jednak ta sfera możliwości dofinansowania przedsiębiorców jest coraz węższa i ona się gdzieś tam kręci wokół innowacji, wokół nowych branż, wokół, wokół inteligentnych specjalizacji. Na takiej płaszczyźnie wiejskiej, miejsko-wiejskiej to są działalności rzadkie jeszcze i przedsiębiorcy potrzebują yy,
Jak oni sobie z tym radzą? Właśnie ci przedsiębiorcy z mniejszych społeczności?
potrzebują środków na takie mniejsze inwestycje. Oni nie są skłonni na, na, do takich dużych wydatków, a nawet jeśli chcą, są, to nie będą to działania innowacyjne. Mamy kontroferty, bo mamy fundusze pożyczkowe, współpracujemy z instytucjami pożyczkowymi, poręczeniowymi. One też są objęte dofinansowaniem unijnym, więc jeśli nie w tą dziurkę, to w inną dziurkę. Mamy też własne środki w ramach funduszy rolnych, które będziemy w najbliższym czasie uruchamiać i to są środki na mniejsze dofinansowania, więc jest jeszcze trzecia droga, na którą trzeba jakby, trzeba poczekać, żeby w nią wejść, ale też jest taka alternatywa środka, czyli pożyczka, inwestycja innowacyjna, bądź dziedzictwo gospodarcze, bądź chwileczkę trzeba poczekać i, i można mniejsze środki pozyskać na takie proste inwestycje w rozwój.
Tu pani prezes na koniec czego pani życzyć? Pani i całemu zespołowi lokalnej grupy działania.
Ja myślę, że wszystkim społecznikom należy, należy życzyć, życzyć optymizmu przede wszystkim, bo y, jesteśmy społecznikami, ale trochę tą naszą duszę mocno przygniatają papiery, procedury, y, formuły, umowy, kontrakty, zobowiązania i mnóstwo różnych rzeczy, więc myślę, że nam jest bardzo potrzebny entuzjazm i taka ciągła potrzeba działania i dawania siebie jako organizację po prostu. Więc myślę, że takie życzenia takiego, takiej dużej energii i takiego poczucia, że jesteśmy potrzebni, by nam się przydały.
I tego życzymy jak najbardziej dużo, jak najwięcej tej energii w tym i w kolejnym roku. Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu w w w kropka kopernik kropka t v. Małgorzata Ofierska, prezes Lokalnej Grupy Działania Warmiński Zakątek, była Państwa i moim gościem Piotr Harasim. Bardzo dziękuję pani prezes za rozmowę.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę wszystkim też wiele, wiele optymizmu. Dziękuję bardzo.